Dla wielu z nas zaplanowanie remontu może być trudnym zadaniem, zwłaszcza kiedy próbujemy pogodzić go z codziennymi obowiązkami. Stąd prace remontowe trzeba zaaranżować w taki sposób, aby przebiegały sprawnie i szybko, pozostawiając również czas na odpoczynek. Od czego powinniśmy je zacząć? Pomysł na kuchnię. Projekt Czeczko Design Studio. Zdjęcia i stylizacja Diana Bagińska, Agata Glińska. Sporządzenie planu remontu to kluczowy krok, który pozwoli efektywnie wykorzystać dostępny czas i zminimalizować stres związany z koniecznymi zmianami. Dlatego w pierwszej kolejności, zanim rozpoczniemy remont, zastanówmy się, jakie cele chcemy osiągnąć. Czy odświeżamy całe mieszkanie, a może remontujemy tylko wybrane pomieszczenia? Ustalmy swoje priorytety, aby wiedzieć, na czym skupić się w pierwszej kolejności. W tym celu przydatny będzie harmonogram prac. Określi on czas, który potrzebujemy na poszczególne etapy remontu. Warto również przemyśleć kwestię wykonania poszczególnych zadań, co będziemy w stanie zrobić samodzielnie, a kiedy trzeba będzie sięgnąć po pomoc fachowców. Upewnijmy się, że taki plan jest realistyczny i uwzględnia ewentualne opóźnienia, podpowiada Stanisław Szyling, ekspert marki Dynacook. Pomysł na kuchnię. Projekt Decoroom. FOD. Pion poziom remont kuchni, określ budżet i zrób harmonogram. Przy okazji wiosennego remontu przyda nam się lista niezbędnych materiałów, mebli i akcesoriów, które będą potrzebne do przeprowadzenia prac. Przeszukajmy więc wcześniej sklepy internetowe i stacjonarne, aby mieć pewność, że wszystko będzie dostępne na czas. To także zmusi nas do określenia budżetu, jaki możemy przeznaczyć na remont. Jeśli planujemy remontować całe mieszkanie, rozważmy przeniesienie niektórych mebli i przedmiotów do innych pomieszczeń lub wynajęcie magazynu tymczasowego. Uporządkujmy rzeczy, aby ułatwić sobie poruszanie się podczas prac remontowych. Pomysł na kuchnię. Projekt Barbara Wojsz. FOD. Foto Mojito. Jaki przepis na wiosenną metamorfozę wnętrza? Dokładne planowanie prac remontowych będzie przydatne nawet w przypadku, gdy w planach mamy odświeżenie tylko jednego pomieszczenia, na przykład kuchni. O czym warto pamiętać przy tego typu remoncie? Zasada trójkąta roboczego, najważniejsza w projekcie kuchni. Odnosi się ona do układu trzech kluczowych stref roboczych: zlewozmywaka, kuchenki i lodówki. Ta zasada ma na celu maksymalne ułatwienie i usprawnienie codziennych czynności kuchennych i opiera się na minimalizacji odległości i przeszkód pomiędzy tymi trzema głównymi obszarami. Dzięki temu, gdy jesteśmy w kuchni i wykonujemy różne czynności, możemy swobodnie poruszać się między strefami bez przeszkadzania sobie nawzajem. Pomysł na kuchnię.
Projekt wnętrz Eliza Ziemińska-Żak, Nasze Nowe, współpraca i wykonanie Tiny Smart House Polska. Zdjęcia Marta Bechling, pion poziom. Właściwe ułożenie trójkąta roboczego ma na celu oszczędzenie czasu i wysiłku podczas gotowania, ponieważ umożliwia łatwe dotarcie do niezbędnych narzędzi i produktów. Warto pamiętać, że łączna długość ramion trójkąta roboczego powinna wynosić maksymalnie 7 metrów. Zasada ta wynika z analizy czynności, jakie wykonujemy podczas przygotowywania potraw, wyciągania z lodówki produktów, następnie ich mycia, a potem gotowania. W tym czasie najwięcej energii poświęcamy na krążenie między trzema wierzchołkami trójkąta roboczego. Są one bowiem najistotniejsze w kuchni, dodaje ekspert. Remont kuchni to duże przedsięwzięcie, dlatego warto się do niego odpowiednio przygotować. Oto kilka rzeczy, których nie powinno zabraknąć w czasie remontu kuchni na wiosnę. Pomysł na kuchnię. Projekt Pracownia Nasze Nowe. Zdjęcia Marta Bechling, pion poziom.